A tu mamy bardzo ładne bmw M5 Touring w bardzo ładnym kolorze fioletowym Daytona, ale mamy też tutaj dużo dodatków z karbonu, mamy też bardzo ładne felgi. Pokażę Wam jeszcze to, co mamy z tyłu karbonowego, bo nie tylko będzie tam karbonowy dyfuzor, ale też zobaczcie, tutaj mamy karbon, podwójne końcówki wydechu charakterystyczne dla samochodów BMW M. Tutaj pod maską mamy oczywiście silnik hybrydowy, połączenie silnika spalinowego i elektrycznego. To jest dokładnie ta jednostka, która ma 727 koni, 1000 Nm, pozwala przejechać na prądzie nawet do 69 km, czyli na przykład w miastach, gdzie mamy strefy zeroemisyjne. Dajcie znać, jak Wam się podoba to wyjątkowe bmw M5 Touring i pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować Bawaria Motors TV.